Jak nie budować zespołów sprzedażowych? Witam Was w kolejnym odcinku podcastu Można Inaczej. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja nazywam się Maciej Gawroński i prowadzę agencję Gawronify, gdzie obecnie zatrudniamy już ponad trzydziestu pracowników i mieliśmy już ponad dwustu aktywnych klientów. I teraz porozmawiamy sobie o moich lekcjach z tego, jak nie budować zespołów sprzedażowych. I myślę, że w tym temacie jestem jeszcze bardziej kwalifikowany o tym, żeby Wam o tym powiedzieć, dlatego że rok temu, nie mam dokładnych statystyk, ale oscylując na oko, przez moją firmę przebrnęło około pięćdziesięciu sprzedawców, z których cykl życia jednego zespołu sprzedażowego jak wynosił miesiąc, to było to bardzo dużo, więc dużo tych sprzedawców przerobiłem, dużo tych pieniędzy straciłem, no i szczególnie na obecnym etapie rozwoju naszej firmy wiem, jak bardzo kosztowne jest zła rekrutacja, jak bardzo kosztowna jest zła rekrutacja i zły proces wdrażania pracowników, po prostu złe osoby w firmie. I dlaczego to jest takie kosztowne i dlaczego to jest tak duży problem, jeśli zrobimy to źle? Jest tak dlatego, że poświęcamy czas na znalezienie tej osoby, na wdrożenie jej od zera. Potem ta osoba, jak się wdraża, to już pracuje na tych leadach u nas w firmie i no wiadomo, że ten performance na samym starcie, on nie jest tak wysoki, byśmy chcieli. Więc te leady, może powiedzieć, są trochę przepalane przez tych nowych handlowców w naszej firmie, nie jest wykorzystane z, wykorzystywane z nich sto procent, a co gorsza, jeśli my źle budujemy ten zespół sprzedażowy, to może dojść do sytuacji, gdzie zero procent z tych leadów będzie skonwertowane i tak naprawdę po miesiącu, dwóch, trzech dojdziemy do sytuacji, gdzie wszystkie leady były przepalone, było zero sprzedaży, my zmarnowaliśmy czas na wdrożenie, zatrudnienie tej osoby, a teraz musimy znowu robić to samo. I to jest coś, co, słuchajcie, spotkało mnie no, kilkukrotnie ponad rok temu. Dopiero po którymś razie doszło do mnie, że chyba problem jest gdzieś indziej. Chyba problem jednak nie jest w tych sprzedawcach. Cały czas jak to właśnie wychodziło, czyli miałem tych handlowców i oni nie domykali tych sprzedaży, nie byli w stanie tak regularnie wejść na dobry procent domykalności, mam tu na myśli w B dwa B u nas około dwadzieścia procent plus, czyli jak mamy dwa deale domknięte, dwie sprzedaże i mieliśmy dziesięć odbytych rozmów sprzedażowych, to z tego mam właśnie dwóch klientów, to jest dwadzieścia procent skuteczności sprzedaży do odbytych rozmów. No i teraz przez długi czas miałem handlowców, którzy po prostu na ten poziom nie byli w stanie wejść. I tutaj myślę na starcie takim błędem, który dużo ludzi popełnia. U nas akurat nie była taka sytuacja, ale myślę, mogę powiedzieć też po moich klientach, to jest to, że jeśli sam founder, sam właściciel firmy nie jest w stanie domykać sprzedaży własnych, na własnej ofercie, w własnym biznesie, to zatrudnienie handlowca bardzo rzadko sprawi, że to się zmieni.
No bo jeśli ktoś, kto jest właścicielem tej firmy, on zna dosłownie wszystkie procesy, które są, zna wszystkie case study klientów, zna najbardziej swój rynek docelowy, tak naprawdę jest najbardziej wkupiony w tą całą misję i wizję całej organizacji, nie jest w stanie komuś sprzedać współpracy, to handlowiec tym bardziej nie będzie w stanie tego zrobić. To jest taki błąd, który widzę, że dużo początkujących, szczególnie osób robi, jak nie wychodzi ze sprzedażą, to myślą, że zatrudnię handlowca i wszystko będzie lepiej i, i na pewno teraz ta sprzedaż zacznie wchodzić. No prawda jest taka, że jeśli chcemy w ogóle mieć tego handlowca, to musimy zdefiniować sobie te procesy, zwalidować w ogóle, czy nasza oferta ma sens, że ktoś faktycznie poza referencjami chce ją kupić. Jeśli my nie będziemy w stanie tego zrobić, jeśli my nie będziemy w stanie sprzedać, to gwarantuję Wam, że handlowiec tego za Was nie zrobi. Jeśli będzie w takiej sytuacji, gdzie jednak nie posłuchacie się mnie, to zrobicie, to wylądujecie w tej samym miejscu, gdzie byłem rok temu, czyli wdrożenie nie wychodzi, kolejne, marnujemy czas, pieniądze i wszystko. To jest taki jeden z najczęstszych błędów, który widzę w budowaniu zespołów sprzedażowych. Takim drugim kolejnym jest to, że szczególnie to do takich początkujących firm, osób, które przechodzą z freelancingu na potem budowanie zespołów, to jest błąd tego typu, że mają oni dużo rozmów sprzedażowych, dużo osób się zgłasza, jest chętnych do współpracy. Pierwsze, co, co ludziom przychodzi na myśl, to jest to, żeby zdelegować sprzedaż. I to jest coś, czego ja bym e, nie robił, dlatego że najgorsze, co możecie zrobić, to jest <laughs> odmawianie klientom, bo nie jesteście w stanie ich obsłużyć. A co się stanie, jeśli będzie dobrze z sprzedażą, macie zapisany kalendarz rozmowami sprzedażowymi, nie macie czasu, bo macie tylu klientów i do was się zgłasza cały czas dużo osób, zatrudnicie kolejną osobę do sprzedaży i ona będzie sprzedawała, stanie się to, że będziecie mieli zbyt dużo klientów, niż jesteście w stanie obsłużyć. Dlatego zawsze na starcie chcecie zdelegować sobie jakieś proste zadania administracyjne i dopiero potem przejść e, też administracyjne dostarczania usługi. Jakby najszybciej chcemy wyjść z dostarczania usługi. Dopiero potem jest moment, w którym możemy sobie zatrudnić handlowca i zbudować zespół sprzedażowy. No i tak naprawdę dochodzimy teraz do momentu, w którym już mamy tego handlowca, może go wdrożyliśmy już i mamy wyzwania. Wyzwania tego typu, że nasz sprzedawca, handlowiec nie spełnia K P I, jeśli w ogóle jakieś określiliśmy z nim. Bo to, co widzę, to, to jest to, że ludzie nie określają tych K P I, na przykład procentu skuteczności sprzedaży, liczby tych sprzedaży, które ten handlowiec ma osiągać w danym miesiącu i nie trzymają ich w odpowiedzialności za te rzeczy. Ale załóżmy, że mamy te K P I ustalone i, i widzimy po prostu, że ten handlowiec tego nie spełnia. Nie wiemy wtedy, co zrobić. I teraz mm, duży problem, który my też mieliśmy przez jakiś czas, jest to, że Z każdym razem będziemy musieli indywidualnie podchodzić do danej osoby, szukać powodu, dlaczego tak się dzieje. No i prawda jest taka, że z reguły, no w sumie nie z reguły, tylko na każdej pozycji moim zdaniem potrzebujecie mieć jakiś proces ramp up, czy taki proces wdrażania pracowników, w których po prostu pokierujemy ich na drodze do osiągnięcia K P I, bo to nie jest tak, że jakiś handlowiec wejdzie i on pierwszego lepszego dnia, tygodnia nawet domknie wam na oczekiwanych wynikach takie dwadzieścia procent skuteczności sprzedaży. No my tak naprawdę oczekujemy od handlowców u nas, że w miesiącu pierwszym, drugim, po określonej ilości odbytych rozmów będziemy się zbliżali do K P I-u, a nie osiągali go. I to jest też kwestia oczekiwań. Ile czasu zajmuje, żeby taką osobę poprawnie wdrożyć. No i przy tym właśnie rampowaniu do K P I-u, rampowaniu, czyli właśnie powiedzmy odpowiednim utorowaniu tego pracownika, żeby on zaczął mieć odpowiednie wyniki, jakich od niego, od niego oczekujemy. Problem, który też widzę, który ja robiłem i który robiło dużo więcej osób, bo to, że tych rozmów sprzedażowych mieliśmy naprawdę masę. Tyle, że ja mogłem tu pięciu handlowców rzucić w, tam ten rok temu i, i każdy miał full. I zrobiłem to dzień po tym, jak zatrudniłem tego sprzedawcę. I to jest kolejny ogromny błąd, który, do którego się doprowadziłem. No bo słuchajcie, jeśli ktoś pierwszy raz sprzedaje na waszej ofercie, on nie jest wdrożony i on nagle będzie miał pięć rozmów sprzedażowych pierwszego dnia, co się z nim zadzieje? Zadzieje się z nim to, że nie będzie miał czasu na to, żeby zobaczyć, co mu wyszło dobrze, co mu wyszło źle na tej pierwszej rozmowie, ma od razu kolejną. dziewięć na dziesięć przypadków te po prostu rozmowy nie odbywają się tak, jak ten handlowiec by chciał, żeby one się odbyły. I przez to, że ta osoba nie ma czasu na wdrożenie poprawek, usprawnienie całego procesu, a ma cały czas rozmowę i ich nie domyka, co się dzieje? Ona się frustruje bardzo mocno w pewnym momencie. Pamiętajcie, sprzedawcy działają na emocje. Jeśli oni mają złe, negatywne emocje, no to oni nie będą w stanie po prostu dokonywać sprzedaży. Jeśli taki handlowiec miał negatywne emocje, nie będzie sprzedawał, to on w końcu po prostu się podda i odejdzie z waszej firmy. To jest kolejna rzecz, która mi się też zdarzyła, jak budowałem ten zespół sprzedażowy. No i teraz po tych kilkudziesięciu handlowcach, których miałem rok temu, nadszedł ten moment i zawsze właśnie myślałem, że to jest ta kwestia, kurde, gdybym tylko miał tych dobrych handlowców, to udałoby mi się osiągnąć naprawdę świetne wyniki i wtedy moja firma by wyskoczyła w kosmos, gdybym tylko miał tych świetnych handlowców. I zawsze patrzyłem na to, że ten handlowca jest tym problemem, że to właśnie e, z powodu tego, że nie mam dobrego handlowca, to nasza firma nie rośnie tak szybko, jakbyśmy chcieli. E, Wszystko się zmieniło, gdy zacząłem na większość rzeczy, szczególnie zespół sprzedażowy, a teraz obecnie wszystko w firmie, patrzę z perspektywy pełnej odpowiedzialności. To jest obecnie jedna z naszych wartości firmowych gawronify, że bierzemy na wszystko na siebie pełną odpowiedzialność. I teraz e, zacząłem myśleć o tym, a co jeśli to jednak ze mną jest problem? No bo jak nie popatrzymy, to mamy jednak kilkudziesięciu handlowców i jednego mnie, za każdym razem coś nie wyszło, a tylko jeden czynnik był wspólny i to byłem ja, jako ich menedżer sprzedaży.
Wtedy do mnie doszło, że ej, może faktycznie coś jest nie tak. Więc pewnego razu, jak byłem jeszcze na Bali wtedy, to było chyba listopad tamtego roku, miałem takiego jednego handlowca i on właśnie się zwolnił u nas, złożył powiedzenie i powiedział, że napisał chyba jako pierwsza taka osoba, że ma feedback w ogóle, jakbym chciał do procesu wdrożenia. Stwierdziłem, jasne, jakby jestem zawsze otwarty na feedback. Feedback, e, nieważne jaki, zawsze e, przyjmuję, bo on tylko dobre rzeczy może wdrożyć, jeśli jest konstruktywny. I może czegoś ciekawego dowiem. I właśnie wymienił mi rzeczy, których mu brakowało, jak był handlowcem u nas. E, I wtedy mi się otworzyły oczy, mówię takie wow, faktycznie. To jednak ja byłem tą osobą, która robiła wszystko źle. I to przeze mnie to nie wychodziło. I wtedy zacząłem się skupiać na tym, żeby faktycznie robić to dobrze. I zrobiłem ten jeden bardzo popularny błąd, który popełnia większość, szczególnie przedsiębiorców, którzy mają mało czasu, tak jak ja, jak sobie każdy przedsiębiorca. Czasem po prostu myślą, że właśnie miałem taką konwersację z, konwersację z klientem ostatnio, pozdrawiam Mateusza Szybkowskiego w tym miejscu, który um, ostatnio miał wdrażanych um, sprzedawców przez nas. Wdrażyliśmy mu kilku handlowców do jego firmy i patrzyłem na jego wyniki reklamowe, bo też obsługujemy go marketingowo i widzę, że mamy bardzo tanio odbyte kwalifikowane rozmowy sprzedażowe, bo z tego marketingu zimnego ruchu one kosztowały tylko i wyłącznie sześćdziesiąt złotych za to, żeby odbyć taką rozmowę. No miał trzydzieści odbytych rozmów i słuchajcie, zero sprzedaży. I mówię, okej, powiedz mi, czy te osoby, które przychodzą na rozmowę, czy one są kwalifikowane? Tak, są. Okej, czy mają problem, który wy rozwiązujecie? Tak. Czy mają pieniądze? Tak. Mówię, no to stary, czemu oni domykają tych sprzedaży? Mówi, no nie wiem. Mówię, i od razu wiedziałem, że coś zostało źle zrobione w tym procesie wdrożenia tych sprzedawców i od razu wiedziałem, że on po prostu, po prostu ich wrzucił, tu macie leady, tu macie, tu macie skrypt, tu macie linki, róbcie. I po prostu wyszedł. I nie winię go za to oczywiście, bo to jest też coś, co ja notorycznie robiłem rok temu. Że po prostu macie, się feel free, róbcie wszystko, co chcecie i jakoś to pójdzie potem. Ech, no nie, nie, nie wychodziło. Nie zgadniecie, ale ludzi trzeba wdrażać, trzeba im poświęcać czas, uwagę i to oni też mają emocje generalnie i e, trzeba o nich zadbać, a nie wystarczy po prostu wrzucić i patrz potem na Excela i ich wyzywać, że coś nie działa. E, <laughs> to też mi trochę czasu zajęło, żeby to zrozumieć, ale dobrze, to w końcu udało mi się zrozumieć. Więc co jest tutaj błędem w tym wszystkim, to jest to, że ja przez długi czas, tak jak właśnie Mateusz, po prostu tych sprzedawców wrzucaliśmy, radźcie sobie sami i jak coś, to piszcie i często byłem po prostu zajęty, nie miałem czasu, żeby do nich zadzwonić, skontaktować się dodatkowo poza rozmową, zobaczyć, jak się czują, co się dzieje w ogóle na rozmowę, jakiej jakości są leady. Nie było takiej komunikacji dzień na co dzień, po prostu po dwóch tygodniach przychodziłem, widziałem te K P I w arkuszu, w Google Sheets, że no nie są na tym miejscu, gdzie powinny być i po prostu byłem sfrustrowany. I tą frustrację niestety przelewałem z siebie.
I dopiero potem zrozumiałem, jak to naprawdę powinno wyglądać. I powinno wyglądać to w ten sposób, że no z taką osobą mamy bardzo bieżący kontakt. Taką zasadę wprowadziłem do siebie, do firmy, że jak wdrażamy jakieś nowe osoby, to mamy z nimi codziennie rozmowę. I zasada brzmi, jak na rozmowach zaczynamy gadać o głupotach, to wiemy, że już więcej nie potrzebujemy codziennych rozmów, wtedy przechodzimy na jakiś rzadszy interwał. A ta zasada mi się bardzo dobrze sprawdziła, że jak wdrażamy nową osobę, nieważne jaką pozycję, to codzienne spotkania mamy, dopóki nie, nie zaczynamy gadać o głupotach. To jest taka jedna rzecz. Taki bieżący kontakt. Potem to jest takie bieżące wbicie rozmów jeden na jeden. Czyli to, żeby mieć regularne rozmowy, gdzie rozmawiamy, uwaga, o tym, co się dzieje u tych osób, ale poza pracą. Bo tak jak mówię na samym początku, jakby handlowcy to są osoby, które sprzedają po emocjach. I jak wiecie, ludzie mają emocje i wpływa, na, na te emocje wpływają rzeczy, które dzieją się poza pracą. Przykładowo, to, to się często zdarza, jakby ludzie mają życie poza pracą. Ja kiedyś nie miałem i tego nie rozumiałem, że można mieć. <laughs> ale, ale ludzie mają. Właśnie mogą być sytuacje typu ktoś zerwie z dziewczyną. No i wpływa to ogromnie na jego samopoczucie. I tak naprawdę większość problemów handlowców nie wynika z ich problemów z umiejętnościami sprzedażowymi, tylko z ich prywatnymi problemami. No teraz jako odpowiedni lider powinniśmy takiej osobie pomóc poradzić sobie z tymi emocjami, rozplanować jakiś plan działania, może ograniczyć liczbę rozmów sprzedażowych, żeby aż tak się nie frustrowała, że nie wychodzi, po czasie dopiero przycisnąć mocniej. No właśnie takich rzeczy no nie usłyszymy od drugiej osoby, jeśli ona nam nie ufa, a nie ufa nam, bo nie robimy z nią regularnych rozmów, nie mamy z niej dobrej relacji i to są rzeczy, które powiedziałbym są najważniejsze, jeśli chodzi o budowanie zespołu sprzedażowego. Czyli odpowiednie relacje z tym zespołem, z ludźmi, traktowanie ludzi jako ludzi, tego, że oni faktycznie mają emocje i że oni też mają swoje cele. I właśnie projektowanie wszystkiego, każdej rozmowy z taką osobą w nawiązaniu do ich długoterminowych celów. No bo szanujmy się, tych ludzi po prostu nie obchodzi, co wy chcecie. Tych ludzi nie obchodzi, co mogą udawać, ale po prostu wiecie, handlowców obchodzi to, ile oni zarobią pieniędzy. Jakby no nie oszukujmy się, ludziom chodzi po to, handlowcom szczególnie o to, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy w jak najkrótszym czasie. I teraz jeśli wiemy, jaka kryje się z tym motywacja w ogóle, e, czemu chcą zarobić te pieniądze, na przykład ktoś, e, jak mnie zapytacie e, o piątej w nocy, dlaczego handlowiec A, B, C, D chce zarobić tyle pieniędzy? Ja wam powiem dokładnie, ile chce zarobić, kiedy chce zarobić i dlaczego chce zarobić. I jak mam taką samoświadomość tego, jakie są dokładne, głębokie cele moich pracowników, to potem jestem w stanie ustalić taki konkretny plan działania z nimi, aby mogli to zrobić. Takim zespołem sprzedażowym zarządza się po prostu świetnie. Jak zrozumiałem te rzeczy i wdrożyłem to, o czym mówiłem w tym podcaście, to mój zespół sprzedażowy, sprzedażowy zaczął robić po prostu chore rzeczy. Jest obecnie um, czternastego lipca w momencie, jak to nagrywam. Sprawdzę sobie nawet w fakturowni, żeby podać Wam dokładną kwotę, ale mój zespół sprzedażowy zrobił coś chorego jak na lipiec. <laughs> Ja sam się zaskoczyłem w tym momencie. Mamy, słuchajcie, czternastego lipca, a mamy już zafakturowane w tym miesiącu bieżącym czterysta pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery złote. I wychodzi na to, że w lipcu będziemy mieli rekordowy miesiąc. Rekordowy miesiąc mieliśmy chyba w maju, dobrze pamiętam, bo to prawie pięćset tysięcy złotych brutto sprzedaży. I wychodzi na to, że w lipcu będziemy mieli też właśnie albo blisko, albo najlepszy miesiąc, biorąc pod uwagę, że to jest połowa miesiąca dopiero, to może być to właśnie najlepszy miesiąc w całym roku. I zarządzanie tym zespołem sprzedażowym obecnie to jest po prostu marzenie. W tym momencie mam już lidera zespołu sprzedażowego, bardzo mało się tam udzielam, ale zajęło to trochę czasu, żeby w odpowiedni sposób go zbudować i nie żałuję żadnej zainwestowanej sekundy w rozmowy z moim zespołem na osobności, dzwonienie do nich poza pracą, rozmawianie z nimi poza pracą, traktowanie faktycznie drugiego człowieka, zainwestowanych pieniędzy, zainwestowałem ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych w współpracę z takim e, Usmanem, nie pamiętam jego nazwisko, bo jest z U K, z Guided Growth, takiej firmy, odnośnie e, umiejętności budowania zespołu sprzedażowego. Nie żałuję ani wydanej złotówki, bo to mnie nauczyło wszystkiego właśnie, jak ten zespół sprzedażowy e, budować i teraz działa on, funkcjonuje no prawie że dosłownie bez mojego kiwnięcia palcem. Więc dajcie znać w komentarzu, czy macie jakieś pytania odnośnie właśnie budowania zespołu sprzedażowego. Możecie napisać do mnie na Instagramie, a jeśli potrzebujecie pomocy ze zbudowaniem systemu marketingowego w waszym biznesie, lejków sprzedażowych i tym podobnych, to możecie kliknąć pierwszy link w opisie i umówić się z nami na bezpłatną rozmowę, gdzie sprawdzimy, czy będziemy w stanie wam pomóc. Jeśli macie problem z brakiem procesów i automatyzacji oraz A I w waszym biznesie, również pomożemy wam. w w w kropka gawronify automate kropka com, drugi link w opisie to powinien być. No i też jeśli na przykład macie problem z rekrutacją handlowców, to jest taka usługa, którą prowadziliśmy ostatnio dla jednej z naszych klientów wewnętrznych. Bardzo dobrze się nam sprawdziła. Jeśli potrzebujecie handlowców, nie mam jeszcze strony <laughs> zrobionej pod to, ale możecie po prostu do mnie na maila napisać maciej kropka gawroński małpa gawronify kropka com i zobaczymy, czy będziemy w stanie wam pomóc właśnie wdrożyć takie osoby do waszych zespołów. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym.